Wszystkim. Z tej strony Lakuś, który ma złą minę dzisiaj, że on nie obchodzi urodzin, a że Leon obchodzi urodzinki. Tak, nasz solenizant, który ukrywa się pod krzesłem. Nie wiem, czego on się tu boi, ale nasz solenizant ma dziś urodzinki piąte. Jakie obchodzę? No, zawsze rano on mnie chce pobudzić, jakby, o, mówi mi, że obudź się, chodź, daj mi coś smacznego, bo ja mam dziś urodzinki, nie Leoś? Mówisz tak? Dam ci jeszcze coś smacznego? Idziemy? Po smaczka? Tak? No, już się oblizał. No. I ja jestem też na tych urodzinkach jako... O, poleciał, coś usłyszał, że to goście przyjechali w moje urodziny? O, nie, nie, nie. Raczej nie. No, ale Lakuś się zbytnio nie cieszy, że Leon ma urodziny, tylko że on chyba chciał mieć urodziny i być błogosławiony. <laughs> Nie? Lakuś? No, więc Lakuś też jest takim solenizantem. Chomik w sumie też, chociaż Leon nie chciałby zapraszać gryzaka na swoje urodziny. Widzicie go w tej białej firance? O, widzicie. Główeczka. Główcia, główeczka. No to Leoś tam wypatruje. Zwykle ostatnie czwarte urodziny Leona był też bardzo fajny. Dostał też kiełbaski czy tam szyneczki. No i obchodzimy, że pójdziemy sobie tylko na pole i pobiegamy, pójdziemy na spacer, chociaż nie wiem, czy to się uda, jak jest taka brzydka pogoda. Zresztą zobaczcie sami. Masakra. No więc może się potem poprawi. Za niedługo ja mam urodziny. No tak, mam za niedługo urodziny i pójdziemy do zoo. Ekstra zoo. Pójdziemy do fajnego zoo, prawda? Leoś? A czy ty nie pójdziesz, bo nie wiem, czy można Leonka brać. Czy ty masz taką na mnie minę, Leon? Co? Leon? Obraziłeś się, że babcia się skrzyczała za to, że na nią warczyłeś? Nie. A tam mamy kota. Cześć, kocie. Psucie, który mi zjadł poprzedniego chomika. Dobra, wybaczyłam mu, ale no. Ja już jestem ostrożna. Solenizancie, to jest tu taki ponury. No weź, pokaż. Tutaj do kamerki. Mały. Cały zlany, bo poszedł i się załatwić, a tu taki deszcz. Masakra. Zlany piesek.
Co, Leoś, ale jesteś mokry, masakra. Jezus, zlany. Taki biedny. No dobra, jakoś się muszę rozweselić w tej urodzinki. Może potem jak nagram ten filmik. Co? Leoś? Leoś. No, dobra. A teraz idziemy do Lakusia i zrobić wywiad z kotem, jak on się czuje. Hej kocie, jak się czujesz urodziny twojego kolegi? Bla, bla, bla. Ma to w nosie. Może ma to raczej nie wiem gdzie. <laughs> Kot! Kocie. Dlaczego są wszyscy na mnie obrażeni? Aha, dobra. Aha, dobra. Leoś, o co tam ci gra? Co? Może potem mu się poprawi humorek, może nie jest zadowolony, że nagrywam o nim. Raczej tak. Ja jeszcze chciałam wam powiedzieć, że dawno filmików nie było. Chciałam nagrać dla was gry, ale nie wiem nie wiem jaką grę. No Leon. No i nie wiem jaką grę i chcę, żebyście zostawili subika. O, jak powiedziałam o subiku, to subik, subik. <laughs> Nie no, nie żartuję, może tak klepnęłam. O tak. O, tak. No i Leon coś tam zareagował. To zostawcie subika, łapeczkę w górę. I jak będzie przynajmniej z 5 łapek w górę, to następny filmik z moich urodzin, z zoo. Może albo nie wiem. Postaram się coś zastanowić się, ale no, dobrze. No to siemka, to pa i cześć!